Radia Zachód.
Janusz Życzkowski, kłaniam się, zapraszam na poranną rozmowę w Polskim Radiu Zachód. Naszym gościem jest pan poseł Marek Ast, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jakie nastroje na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dominują w polityce, w pana ocenie, w, może w, w pana również formacji politycznej? Jak to będzie?
Nie no, zawsze nowy rok to nowe otwarcie, nowe nadzieje i myślę, że właśnie z takim jakimś optymistycznym nastawieniem wchodzimy w dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, mimo że oczywiście ta sytuacja międzynarodowa ciągle jest niepokojąca, ciągle jest wojna, więc no te główne życzenia, które sobie składaliśmy na koniec roku, na Sylwestra, to dotyczyły pokoju, dokładnie tak.
Dotyczyły pokoju, tego, żeby wojna się skończyła, żeby Rosja przegrała. A jak będzie z reformą wymiaru sprawiedliwości, z ustawą o Sądzie Najwyższym, bo Sejm będzie teraz procedować ten projekt. Jak pan ocenia?
No, myślę, że odbędzie się pierwsze czytanie i debata w pierwszym czytaniu. No to wtedy też poznamy stanowiska poszczególnych klubów. Ja oczekuję przede wszystkim ze strony opozycji poparcia dla rozwiązań, które mają akceptację Komisji Europejskiej. Nawet Didier Reynders, komisarz ostatnio, który no, jest nieprzejednanym tutaj zwolennikiem powrotu jakby do starego, jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości w Polsce, to te, ten projekt ocenił pozytywnie. Więc ze strony opozycji, jeżeli chce być wiarygodną, no powinno być dla projektu poparcie. Natomiast pierwsze czytanie dopiero zawsze zapoczątkowuje proces legislacyjny, więc po skierowaniu do komisji będziemy pracowali nad projektem w komisji.
Te opinie opozycji w tej chwili takie dość ostrożne, bo jeszcze nie widzieli projektu, bo jeszcze nie wiedzą, czego się spodziewać, no i też pojawiają się pytania o konstytucyjność.
Nie, no projekt widzieli i oczywiście tam są te zastrzeżenia dotyczące przekazania postępowań dyscyplinarnych do Naczelnego Sądu Administracyjnego. No, wydaje mi się, że pod kątem zgodności z konstytucją to to rozwiązanie się broni. No, jest jakieś nowa-, nowatorskie, jak nowatorskie, jak nowatorskie rozwiązania, no to zawsze y, wzbudzają emocje i tutaj też są jakby negatywne opinie, czy to ze strony pierwszej prezes Sądu Najwyższego, czy, czy niektórych sędziów, no chociażby Krajowa Rada Sądownictwa też na ten temat się wypowiedziała.
Czyli dyskusja trwa.
Tak, tak. Dyskusja trwa, ale wydaje mi się, że, że tutaj nic się wielkiego nie stanie, jeżeli nie w Izbie Odpowiedzialności Zawodowej Sądu Najwyższego, tylko właśnie w Naczelnym Sądzie Administracyjnym będą toczyły się te postępowania.
Prawo i Sprawiedliwość komunikuje zmiany dotyczące no, tego, w jaki sposób będziemy głosować w najbliższych wyborach parlamentarnych. Chcecie państwo zwiększyć dostępność do głosowania, no ale pojawiają się takie głosy z, z opozycji, że tutaj musi być jakiś haczyk, że tutaj jest jakiś ukryty plan Prawa i Sprawiedliwości, żeby zaburzyć to, w jaki sposób wybory będą przebiegać.
No, ale też nie ma jakiejś totalnej krytyki tych rozwiązań, wręcz przeciwnie, no chyba nawet Lewica ostatnio oświadczyła, że ra- raczej będzie te rozwiązania popierać, no bo jeżeli...
Czyli to była taka pierwsza reakcja, że gdzieś te głosy się pojawiły, a teraz jak się już scena polityczna zastanowiła, to doszli do wniosku, że w tym może być jakiś plus.
Nie, no przede wszystkim, przede wszystkim gdyby byli przeciw, no to oznacza, że są przeciwko demokracji, bo przecież każdemu zależy na tym, aby frekwencja w wyborach była jak największa, aby dostęp do lokalu wyborczego był powszechny, aby nie było takich dysproporcji. No mówiliśmy w zeszłym tygodniu o tym na konferencji prasowej w Sejmie, jakby chociaż w naszym województwie, gdzie w Zielonej Górze frekwencja może być na poziomie sześćdziesięciu ośmiu procent, a w takiej Bytnicy, Bojadłach na poziomie czterdziestu paru procent.
Ja przypominam sobie taką sytuację. Po ostatnich wyborach przyjechał jegomość na motorowerze do redakcji i mówi: szanowni państwo, w mojej wiosce wiele osób poszłoby na wybory, ale po prostu było za daleko do lokalu wyborczego. I to chyba dowód, prawda?
No i to właśnie, te, i to właśnie eksperci na to wskazują, ten związek pomiędzy dostępnością do lokalu, odległością do lokalu, a też poziomem frekwencji, bo no, mamy w najlepszym przypadku, jeżeli nie ma w miejscowości lokalu wyborczego, to kilka kilometrów do najbliższego lokalu wyborczego, ale nawet są sytuacje, gdzie jest kilkanaście kilometrów.
Mhm.
I nie wszędzie ten transport jest efektywnie przez samorządy zapewniany. No tutaj już wprowadzamy też obowiązek dwóch przewozów dziennie do miejscowości, gdzie po prostu nie ma, nie ma lokalu wyborczego. No to będą miejscowości poniżej dwustu mieszkańców, bo nasza propozycja jest taka, żeby w tej chwili te obwodowe komisje wyborcze i lokale wyborcze mogły być w miejscowościach od dwustu do czterech tysięcy mieszkańców, a nie jak do tej pory od pięciuset do, do czterech tysięcy. No, czyli to powinno jakby diametralnie też zwiększyć liczbę obwodowych komisji wyborczych. W tej chwili jest dwadzieścia siedem tysięcy, po wejściu w życie ustawy powinno być trzydzieści trzy tysiące, czyli dwadzieścia procent więcej, więc to powinno się przełożyć na i frekwencję, no ale przede wszystkim my to cały czas podkreślamy, to jest, chodzi o wyrównanie szans dla wyborców, aby po prostu mieli możliwość wzięcia uda- udziału w święcie demokracji, jakim są wybory.
Oczywiście, porozmawiajmy o tych, którzy mają być wybierani, to może najpierw od opozycji. Czy opozycja w pana ocenie pójdzie pod jednym sztandarem, w jednym komitecie wyborczym?
Nie, no nie pójdzie, no to już widać chyba, że, że, że nie, że tutaj te usiłowania Donalda Tuska skupienia wszystkich na jednej liście nie mają szans powodzenia, że raczej Polskie Stronnictwo Ludowe będzie formowało własną listę.
Nasz człowiek w Warszawie jest za dużym obciążeniem dla wszystkich?
No, myślę, że przede wszystkim też ta agresywna retoryka jednak odstręcza i wyborców, i potencjalnych koalicjantów, bo no, chyba zdali sobie sprawę z tego, że przede wszystkim Polacy oczekują na programy, na konkretne rozwiązania, a nie na program, który polega na antypisie, tak, czyli po prostu ciągłym krytykowaniu rządu Zjednoczonej Prawicy, Mateusza Morawieckiego, Jarosława Kaczyńskiego, a rozwiązań żadnych nie ma. No, albo jest takie oświadczenie kuriozalne jak poseł Leszczyny, że nie pokażemy programu, bo po prostu być może PiS by z niego skorzystał, tak, więc, <laughs> więc go ukrywamy.
A skorzystalibyście państwo z jakiejś propozycji?
Ukrywamy. Nie, no panie redaktorze, wiadomo, że jeżeli są dobre y, propozycje, to czy one płyną ze strony opozycji, czy z obozu rządzącego, to zawsze warto nad nimi się y, pochylić i zawsze, jeżeli w trakcie prac nad ustawami są przedstawiane dobre pomysły czy poprawki, to je akceptujemy, więc, więc myślę, że no w tym sensie może obawy pani poseł Leszczyny były, były <laughs>
Były uzasadnione właśnie. <laughs> Właśnie. Dobrze, a jeśli chodzi o obóz Zjednoczonej Prawicy, bo oczywiście y, usłyszymy, że jest determinacja, że jesteście państwo przygotowani, że y, wiecie, co chcecie opowiedzieć Polakom, jaka Polska będzie w najbliższych latach, w najbliższych dziesięcioleciach. Natomiast czy już są przymiarki dotyczące na przykład list wyborczych, czy tutaj w województwie lubuskim coś już na ten temat jest mówione w szeregach PiS?
Nie no, przede wszystkim chcemy, chcemy to i cały czas to podkreślamy, kontynuować ten program wsparcia dla, dla Polaków, szczególnie właśnie w tej trudnej sytuacji dzisiaj, bo przecież kryzys energetyczny się nie skończył, inflacja ciągle jeszcze jest, chociaż są sygnały, że od połowy roku to powinno już iść zdecydowanie w dół, ale te wszystkie programy osłonowe myślę, że są doceniane przez Polaków i chcą, żeby je kontynuować i kontynuowano one oczywiście będą, również z programem pięćset plus, również jeżeli chodzi o wiek emerytalny, no to tutaj po prostu my przede wszystkim oczekujemy takich jasnych deklaracji od opozycji, żeby, żeby zagwarantowały, że tutaj nie będą w, te, w tych sprawach, tak, nie ma, nie ma takiej deklaracji jasnej, żeby wręcz przeciwnie, pojawiają się różne sprzeczne sygnały, więc tutaj po prostu, po prostu my to cały czas przypominamy, że Donald Tusk podwyższył do sześćdziesięciu.
To deklaracja jasna nie jest, tak? Czas nam się kończy, ale z, ale z tymi listami, jak, jak to panie pośle będzie?
A z listami, ale tak, dlatego ja, ja celowo mówię o kwestiach programowych, bo listy to już jest jakby rzecz drugorzędna. No, myślę, że wszyscy posłowie, posłowie, którzy w tej chwili pracują w ramach klubu Zjednoczonej Prawicy Prawa i Sprawiedliwości, będą kandydowali i tutaj po prostu nie ma co do tego żadnych wątpliwości, no ale chcemy zdobyć więcej mandatów, więc tych kandydatów dobrych będzie na pewno na liście również lubuskiej bardzo, bardzo dużo i natomiast, tak jak powiedziałem, no w tej chwili nie jesteśmy na etapie ustalania list, tylko przygotowywania programów.
Ale polityków to interesuje.
Niedługo będzie pewnie konwencja programowa Prawa i Sprawiedliwości. No zresztą już pierwsze się odbyły, bo chociażby ten, ta konwencja poświęcona polskiemu rolnictwu, polskiej wsi w Przysusze, to, to jest jakby sygnał, że my nie zasypujemy gruszek w popiele, że dla każdego mamy rozwiązania i program.
Poseł Marek Ast, Prawo i Sprawiedliwość, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.